Wizja: płonący Capitol. Widziałem płonący budynek Capitolu. Wysoka kopuła, niegdyś symbol porządku i władzy, stała w ogniu jak świątynia, którą ogarnęła moc oczyszczenia. Nad Waszyngtonem unosił się ciężki, pomarańczowo-czerwony blask, a płomienie odbijały się w marmurowych kolumnach, jakby czas sam chciał zapisać ten moment w pamięci świata. Nie było paniki, nie było krzyku, tylko milczenie. Cisza, w której coś się kończyło, a coś nowego dopiero rodziło. Czułem, że nie patrzę na zwykły pożar, lecz na spalanie idei, na rozpad symbolu potęgi, która przez wieki chciała rządzić ludzkim umysłem. Capitol, centrum władzy i prawa, płonął w mojej wizji jak świątynia starego świata, w której ogień świadomości zaczął wypalać wszystko, co sztuczne, kontrolujące, pozbawione duszy. Interpretacja duchowa: ogień był tu nie zniszczeniem, lecz oczyszczeniem. Każdy płomień niósł w sobie kod przemiany, który mówił: to, co zbudowano z lęku i chciwości, musi się spalić, aby mogło powstać to, co zrodzone z prawdy. Capitol symbolizuje centrum władzy, zarówno w świecie zewnętrznym, jak i wewnątrz człowieka. W świecie materialnym to struktura, która decyduje o losach narodów. W świecie wewnętrznym to nasz własny tron ego, umysł kontrolujący, pragnący panować nad życiem i innymi. Gdy taki symbol płonie, oznacza to koniec dominacji starego porządku, zarówno politycznego, jak i psychicznego. To zapowiedź nowej ery, w której świadomość staje się ponad władzą. Ten ogień może więc być płomieniem planetarnego przebudzenia, gdy świat zaczyna tracić wiarę w systemy, władzę i ideologie, które przestały mieć sens. Ale równie dobrze może to być twój wewnętrzny pożar, który spala autorytety umysłu, oczyszczając przestrzeń dla nowego poznania. Znaczenie archetypowe. W symbolice uniwersalnej Capitol to świątynia rozumu, bastion porządku i prawa. Gdy ta świątynia płonie, to tak jakby ogień boskiej świadomości dotarł do centrum władzy materii i zaczął ją przemieniać. Nie jest to wizja końca, lecz moment inicjacji, przejścia. Wszystko, co zostało zbudowane na lęku, musi się spalić, aby pojawiło się światło nowego ładu. Ładu opartego na jednością, nie dominacją. Podsumowanie symboliczne: Capitol, centrum władzy, zarówno zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Ogień, siła oczyszczenia, transformacji, przebudzenia. Płonąca świątynia, rozpad starego systemu, narodziny nowej świadomości. Cisza po pożarze, narodziny zrozumienia, że prawdziwa władza jest w świadomości, nie w strukturze.